Mam wrażenie, że School Days jest jednym z najbardziej pochrzanionych animców, jakie w życiu widziałem. Znaczy, nie ma tam wielkiego mordu albo znęcania się fizycznego, ale najbardziej jest popieprzony tutaj główny bohater, ale o tym to powinienem powiedzieć nieco później. A więc witam was ponownie na tym Pożal się Boże kanale. Jakoś psioczenie na innych youtuberów już mi się znudziło, to dzisiaj opowiem co nieco, a może nawet więcej, o chińskiej bajce nazwanej niepozornie School Days. Jest to anime na podstawie visual noveli wydanej na P S P i P S dwa w dwa tysiące piątym roku. Niestety jest dostępna tylko po japońsku, ale powstała też ulepszona wersja na P C ty w dwa tysiące dziesiątym, ale jedyne źródło, w którym można tą grę kupić po angielsku, to jakaś szemrana stronka tłumacza, na której ceni sobie za nią czterdzieści dolarów, więc yy, materiał został zrobiony w oparciu o anime, które podobno jest sporo uboższe, bo ma jeden ending, a w grze jakieś jest dwadzieścia podobno. Więc jeśli macie zamiar uniknąć spoilerów, to yy, nie oglądajcie tego filmu, bo to będzie oparte na samych spoilerach, więc yy, ca. Ogólnie to polecam sobie się zapoznać z tym, bo to jest bardzo ciekawy twór. Szczególnie jeśli bardzo lubicie się wkurwiać na rzeczy, to ta, jest bardzo wkurwiające anime. Więc no. E, zacznijmy może, co? Fabuła zaczęła się niepozornie. Jest sobie główny bohater, nazywający się Makoto Ito, który zmierza do szkoły pociągiem, w którym wpatruje się w swój obiekt westchnień, Kotonohę Katsurę. Makoto zachwyca się, jaka to Katsura nie jest piękna i że nawet przez samo patrzenie się na nią jego dzień staje się lepszy. Gdy przyjeżdża do szkoły, dosiada się do niego znajoma, Sekai Saionji, która widzi, jak główny bohater wpatruje się w zdjęcie wcześniej wspomnianej dziewczyny na swoim telefonie, które zrobił ukradkiem w pociągu. Świat mówi Ito, że widać po nim, że się w niej zakochał i że jasne, pewnie pomoże mu z tym. Jakiś czas później Sekai mówi M Z-owi, że zapoznała się z Katsurą i że jest nieśmiała i oh my god, jaka uwuśna. I że idą zjeść drugie śniadanie na dachu szkoły, więc no, niech też się do nich dołączy. I oczywiście Makoto akceptuje tą ofertę. Podczas wsuwania posiłków Katsura częstuje ich swoim jedzeniem, które zrobiłam z umiejętnościami Fuki z Persony trzy, czyli zjebała po całości i było niejadalne. Ale jako już Makoto to prawdziwy dżentelmen, to udaje, że mu superaśnie smakuje. Sekai postanawia ich zostawić, żeby sami pogadali. I w tym czasie Ito robi power move i wyznaje swoje uczucia. I o rany, co za błogosławieństwo, bo Kotonoha jest też into him. No wszystko zdaje się takie piękne i cudowne. I taki cudny i uwuśny stan rzeczy utrzymuje się do jakiegoś trzeciego odcinka. Czyli e, głównie jest pokazane jak typowe takie szkolne romansidło. Tu sobie idą na randkę, a tu główny bohater będzie robił jakieś małe głupotki i inny ogólny taki klimat bardzo silly. Ale główny bohater zaczyna również e, ujawniać powoli swoją skurwysyńską naturę. To znaczy jak prawdziwy samiec alfa zaczyna się coraz bardziej dobierać do Katsury, bo ponieważ seks.
Oj, i uwierzcie mi, że żądze seksualne głównego bohatera będą główną maszyną rozpierdolu tego anime. Ale na szczęście jeszcze nie teraz. No i dobrze wychowana dziewczyna Katsura nie daje się przelecieć Makoterowi. Zaczyna go, I guess, frustrować i na koniec trzeciego odcinka mówi Sekai, że ten związek zaczyna go nudzić. A jeszcze gdzieś chyba w drugim odcinku Sekai całuje głównego bohatera jako cena za spiknięcie ich dwojga, co pokazuje, że on też ma uczucia do głównego bohatera, ale ten był zbyt clueless na ten moment chyba. W odcinku czwartym Kotonoha niestety daje za wygraną głównemu bohaterowi i sekrzą się na dachu szkoły, co jej się zbytnio nie podoba, bo Makoto idzie ze tym wszystkim zdecydowanie za szybko. No i tak głupio zwierza się z tego Sekai. No i świat oczywiście po usłyszeniu tego idzie do Itou, żeby nauczyć go w te seksy i romanse. No i jest śmieszna scenka, gdzie idą sobie do parku w krzaki, ale są tam dzieci, więc oj, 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 nie wolno. W pokoju na, od karaoke jest kamera, więc tutaj raczej też nie wyjdzie, ale na szczęście znajdują się jedno miejsce totalnej rozpusty. No oczywiście, że szkolny dach, <laughs> bo gdzie niby indziej. Po udanym akcie główny bohater wraca do domu i napotyka Kotonohę, która zaprasza go do akwaparku. I boy oh boy, jest tu cliffhanger następnego odcinka. Przynajmniej dla ludzi w dwa tysiące siódmym, bo teraz można sobie najzwyczajniej odpalić następny odcinek. No. A więc oprócz głównej dwójki na basen idą również Sekai, bo, <laughs> bo jakże inaczej. Przewijająca się gdzieś w tle wcześniej Setsuna, która jest best friend Saionji i wygląda jak ta jedna babka z Corpse Party. Hikari, czyli do tej pory no-name znajoma Sekai i Makotera, a także prawdziwy goat wśród goatów, czyli Taisuke. Jest takim nieszkodliwym hehe cycunie koleżką, który jest bardzo clueless. I dodatkowo ta Hikari jest z nim zakochana. Jest, jest to tak ważny wątek, że się nie kończył w żaden sposób. Taki o spoiler. No i tam w tym akwaparku wszyscy się superaśnie bawią. Oprócz głównego bohatera, który zaczyna chyba wkurwiać się na to, że Katsura jest coraz bardziej affectionate w jego stronę. A jemu się <laughs> znudziła. Sekai oczywiście musiała przyjść z dupy i zaciągnąć M C ta w jakieś ustronne miejsce. Ale na szczęście nie po to, żeby oddać się grzesznym i bezbożnym czynom, tylko żeby powiedzieć mu, że e, w sumie to jak coś to ich nic nie łączy i niech będzie z tą Kotonohą. A razem to będą tylko <laughs> trenować. Wink, wink. Po skończeniu tego jakże niesamowitego epizodu basenowego, idący do domu Makoto ma przebłysk, że e, w sumie to woli Sekai od Kotonochy i pędzi spotkać się z Saionji. I o ja cię pierona, gdy obydwoje się spotkali, no to wiadomo, że poszli razem do jej apartamentu i się seksili. <laughs> Nic nadzwyczajnego. Bohater w tym momencie jest w chuj nisko, ale <laughs> come on, ten facet jest w stanie zejść jeszcze niżej. Bo w szóstym odcinku już Sekai mówi głównemu bohaterowi, że a, w sumie wypadałoby powiedzieć Katsurze, że są razem. Y, oczywiście główny skurwatel ma takie, e, na co to komu? Y, ale świat jest zawzięty w swojej prawości i spotykają się z Kotonohą na dachu, żeby sobie U W U W zjeść drugie śniadanie i przy okazji powiedzieć, że jej chłopak ją zdradza i z jej najlepszą przyjaciółką.
<laughs> Ale chuj z tym, bo postanowili tego nie powiedzieć. Czemu? Najwyraźniej nie ma czemu. <laughs> I po szkole jadąca pociągiem Kotonoha widzi, jak Saionji i Makoto lecą w ślinę na przystanku. Jest to tylko ułamek sekundy, bo ci dwaj no, zasiedzą na sąsiedniej stacji, a pociąg przejeżdża obok, więc racjonalnym jest założenie, że no, coś się mogło przewidzieć. Ale ta wątpliwość dla Kotonohy jest e, rozwiana już następnego dnia, gdy idąc na dach, Katsura słyszy, jak Sekai mówi Ito, że bardzo go kocha. Więc <laughs> oh boy, dzieją się dzikie rzeczy. Ale to teraz nie jest tak ważne, bo odbywa się festiwal szkolny. I podczas przygotowań do niego w następnym odcinku Setsuna, czyli ta no-name Lolita, znajoma świata, dostaje większą rolę niż tło. I niestety ta rola to bycie skurwielem i odciąganie Makoto od Katsury, żeby ci nie pogadali. Bo Setsuna jest święcie przekonana, że on i Sekai są sobie pisani, więc o, jeszcze rozpowiada w klasie, że Ito i Katsura zerwali, co byłoby spoko rzeczą, bo przynajmniej główna zainteresowana miałaby jakiś spokój w życiu i mogłaby iść dalej, ale gdy próbuje iść rozmówić się z Ito o tym, że ją zdradza, to zawsze przychodzi z dupy Setsuna i zaciąga Makoto w pizdu, co jest głupie, bo nie pozwala im nawet jakoś oficjalnie zerwać. To jest sprzeczne z interesami Setsuny, bo chce, żeby główny bohater i Saionji byli razem, <laughs> więc motyw tej postaci jest albo chujowy, albo nie istnieje. Bo to jest kuźwa irracjonalne. <laughs> Co jest jeszcze gorsze dla Kotonohy, bo zaczyna żyć w zaprzeczeniu, że ona i Ito dalej są razem, co, jak wiemy, nie jest zbyt prawdziwe. A w tym czasie Sekai zaczyna wątpić w to, że Makoto ją kocha, więc idzie mu do apartamentu i tam gadają, jak z... sam już nie pamiętam o czym. I z jakiegoś powodu przychodzi tam Katsura, więc Sekai się ukrywa, a Makoto mówi Katsurze, że no, tańczy z nią na tym festiwalu, bo, bo go zaprosiła, no, żeby poszedł tańczyć z nią na festiwalu. No. A jest to wa- ba- tak bardzo ważna rzecz, bo to jest tak jakby ostateczne przypieczętowanie jakiegoś związku w tej szkole, więc złamanie takiej obietnicy byłoby bardzo niemiłe. I y, główny bohater na pewno je dotrzyma. <laughs> Spoiler, Makoto jest śmieciem, więc wiadomo, co się stanie. I gdy ta wychodziła z ukrycia, wyłania się Saionji i mówi M C-towi, że jest chujem, bo jest nie w porządku w stosunku do Kotonohy i tam wybiega z jego apartamentu i napotyka Katsurę, która daje jej zasłużonego liścia w pysk <laughs> i mówi, żeby nie umawiała się z Ito, bo jest jej chłopakiem, nie? A następnego dnia Sekai siedzi na huśtawce i rozpacza, że nie wie, co ma robić, ale przychodzi z dupy Setsuna i coś tam z nią gada, nie pamiętam o czym. Potem idzie do głównego bohatera i pyta się go, czy nazywa się Makoto, bo jest cfelem, czy jest cfelem, bo nazywa się Makoto. On odpowiada, że a on to dalej woli w sumie tą Sekai i ma wyjebane w Kotonohę.
Nadchodzi wielki dzień festiwalu, na którym wszyscy się zajebiście bawią. Oprócz Katsury, która musi cały czas siedzieć na recepcji atrakcji, którą zrobiła jej klasa. A no właśnie, bo pominąłem ten wątek. Kotonoha jest w sumie jebana przez swoje znajome, bo takiej jednej raszpli też się podoba Makoto. I przez to cała praca nad festiwalem spadła na nią. A ona jako shy zamknięta w sobie, uwu uwu, anime dziewczynka, posłusznie wszystko zrobiła. No ale wracając do festiwalu i do skurwiela Makotera. Yy, Setsuna spawnuje się i mówi mu, że yy, ona będzie musiała za niedługo lecieć do Francji. I w sumie kim mnie to obchodzi, ale tam jeszcze jakieś wspomnienia są, że yy, ją pocieszał jakoś w pierwszej klasie i że, że no... Ale szczerze to mam w dupie ten wątek, bo jest jakieś niepotrzebne próbowanie budowania sympatii do tej raszpli. Więc long story short, Setsuna całuje śpiącego Ito. Co zauważa Kotonoha i o, cliffhanger, koniec odcinka. Kotonoha mówi Setsunie, że o chuj chodzi, skoro ona chce, żeby Makoto był razem z Sekai. Co jest zacnym pytaniem, na które ja też nie jestem w stanie odpowiedzieć. Lekki timeskip do momentu, w którym Makoto, Sekai i Hikari, który cały czas gdzieś tam się w tle pojawiała. I też nienawidzi Katsurę, bo jej crush Taisuke się w niej podkochuje. I y, zajmują się atrakcjami ich klasy, która jest niezwykle oryginalną kafejką. I z tego wychodzi jakiś poboczny wątek, który mam w dupie, więc go pominę. <laughs> Ale wspominałem o gołcie Taisuke, który dostaje czas antenowy. Idzie do Katsury, która e, dalej siedzi na dupie na recepcji, nie mogąc się cieszyć festiwalem i mówi jej, w sumie to Makoto jest Sekai, nie z tobą. Na co Kotonoha stanowczo odpowiada nie! I deluzuje się coś o tym, że dalej jest jego dziewczyną. I tam pierdu pierdu jakieś parę pomniejszych rzeczy tam się wydarza i Makoto uprawia seks z kolejną laską. <laughs> Z tą y, znajomą Kotonohy, która też się w nim podkochiwała. Jest jego znajomą z gimnazjum. I robią to w jakimś sekretnym pokoiku, co też jest częścią popierdolonej tradycji w tej szkole, że zakochana para idzie się seksić do sekretnego pokoju. Ale wyjebane w to, bo dzieje się ważniejszy wątek, Taisuke zarywa do Kotonohy i bardzo słusznie, bo cholera jasna, między Bogiem a prawdą Taisuke jest najlepszą postacią w tym gównie. <laughs> A Katsura zasługuje na kogoś o niebo lepszego niż Makoto. I tam odprawia go z kwitkiem chyba, chyba, chyba tak to było. Leciuteńki timeskip do tego, jak odbywa się ten szkolny festiwalowy taniec, w którym oczywiście tańczy Makoto, tyle że z Sekai, co widzi Katsura jest zdruzgotana i się coś we łbie poprzestawia i chyba ma jakiś mental breakdown, bo potem jest cała bez życia. Ale w każdym razie, w czasie gdy Katsura patrzy zdruzgotana na dwojga zakochanych, przychodzi Taisuke i robi swój mały confession of love, co szybko przechodzi w sekszenie się I ta Kotonoha niby nie mówi, że tak, żeby tego nie robił, ale come on, było to mocno jednostronne. I można się dopatrzyć G słowa. C. Nieważne. Następny odcinek. Kotonoha tam płacze, że Makoto jest Sekai. Makoto uprawia seks Otome. <laughs> Nic nadzwyczajnego. Ale przychodzi Taisuke do Katsury i zaprasza ją na randkę. I, ale wypruta z życia Kotonoha odpowiada mu, że a niech spierdala i zapomnij o tym, bo ona jest Ito i chuj. Więc Taisuke też ma potem swój mały breakdown i nie widzimy go do końca animca. <laughs> Zajebiście normalnie. Setsuna nabiera podejrzeń, że chyba Makoto to nie zerwał z tą Katsurą i idzie do niego, podczas gdy robi czyny haniebne z Otome. I idą razem do jego apartamentu, a jak już tam są, to Setsuna mówi, że ma być tylko Sekai i w zamian za to może ją przelecieć. <laughs> Niesamowite rzeczy się dzieją w tym anime, mówię wam. A propos posranych rzeczy, to okazuje się, że w tym tajnym pokoiku była zamontowana kamera i w damskim klubie koszykarskim jakieś raszple organizują spotkanie i pokazują wszystkie nagrania tych dzikich seksów, co rujnuje reputację tam paru dziewczynom, ale ważniejsze jest to, że Sekai widzi, jak Makoto dokonuje grzeszenia z Otome. Mm. No i wiadomo, Saionji będzie w takim momencie mocno wkurwiona, więc próbuje się dodzwonić do M C-ta, ale nagle wpada na Katsurę, która mówi, że no ogólnie to Makoto jest Setsuną. Cliffhanger, następny odcinek. E, świat się wali. E, w sensie Seka jest zdruzgotana i ma de- stany depresyjne po dowiedzeniu się że o tym, że Makoto był niewierny i Setsuna wyleciała do Francji, <laughs> bo ta, ta, to też się wydarzyło. Bardzo ważny wątek. Ale to nie jest ważne, bo dzieją się inne rzeczy. Pamiętacie Hikari? To, co była zakochana w Taisuke. Ta, ona też zaczęła uprawiać seks Ito. <laughs> I potem jeszcze znajome Otome tam we trójkę, one też idą się seksić z głównym bohaterem. No ja pierdolę. Osiem! Ten chłop uprawia seks z ośmioma dziewczynami. Ta, ale srać na to, bo okazuje się, że Seka jest w ciąży. I yy, dziwne, że tylko ona. <laughs> I mówimy o tym w sali lekcyjnej, ale gdy on tam próbuje jakoś się wymigać, to napieprza na cały regulator, że cholera jasna, chłop niech poniesie konsekwencje i zostanie ojcem dziecka. I jak wiemy, plotki niosą się w zatrważającym tempie, więc yy, wszyscy się dowiadują, że Makoto zaciążył. I wszystkie te jego suki urywają z nim kontakt. <laughs> I bardzo dobrze. Nastają święta i Sekai przychodzi do chałupy Makotera pić jakieś pyszności, bo o Boziu, jaką oni będą piękną rodzinką. Ale w tym czasie Ito przechadza się po bodajże rynku i ubolewa nad sobą jak ciota, że został sam i ma przesrane, bo będzie miał dziecko. Ale nagle zauważa Kotonohę, która stoi i nic nie robi. I mu się przypomina, że a, w sumie to nie powinien zdradzać Katsury. <laughs> Lepiej późno niż wcale, co nie?
Idzie do niej i tam coś tam próbuje ją przepraszać, ale Kotonoha jest już cała wypruta z życia, tylko powtarza cały czas. Makoto mój chłopak, ja kochać Makoto, ja chcę być lepsza dziewczyna dla Makoto. I ją przytula, w, wykrzykując, że ją przeprasza i chce znowu być z nią. I hola Boga, magicznie Katsura odzyskuje siły witalne i też przytula Ito. I wszyscy żyli długo i szczęśliwie. To był odcinek jedenasty i jak ja go obejrzałem, to myślałem, że mnie pokurwi. No, chłop wygrał. Mimo że był takim skurwysynem przez całe anime, to wygrał, nie? Gdzie tu jest sprawiedliwość, <laughs> się pytam. Na szczęście jest jeszcze jeden ostatni odcinek tego bezbożnego animca. Makoto bierze Kotonohę na U W romantyczny obiad i o Bozie, co oni są słodcy. Ale tę słodycz przerywa telefon Sekai, która upomina się o tym, że w domu jest obiad i synek przychodzi, bo wpierdol. Ale główny bohater zaczyna się na nią wydzierać przez telefon, żeby przestała się bawić w dom, w jego mieszkaniu i żeby się od niego odpierdoliła. <clears throat> A więc Sekai, tak jak usłyszała, tak zrobiła, czyli spieprzyła z jego apartamentu, rozpierdalając przy tym wszystkie naczynia. <laughs> I już ta Sekai czekała na pociąg do domu, ale zobaczyła, jak inną linią jadą Ito i Katsura. No i wszystkie neurony aktywowane. Saionji zapierdala do domu Ito, żeby zrobić mu z dupy jesień średniowiecza. Ale gdy przychodzi do e, Makoto, to pokazuje, jak bardzo mają w dupie i na jej oczach zaczyna uprawiać seks z Kotonohą. <laughs> Pieprzone kino. E, aby pogorszyć sytuację, Sekai dostaje S M S-a od M C T o treści proszę usuń, a, a raczej o treści <laughs> ogólnie mam tu takiego lekarza i wink wink, pozbądź się dziecka i daj mi święty spokój. I w Sekai coś pęka w tym momencie, umawia się z Makoterem w jego mieszkaniu, żeby pogadać o tej aborcji i tam chwilę niezręcznie siedzą, po czym Sekai idzie niby zrobić herbatę. Jak bierze nóż i zabija tego skurwysyna! Nawet nie żartuję. Dostaje parę ciosów nożem i pada martwy na ziemię. Jak ja to zobaczyłem, to <laughs> byłem tak uradowany, bo przez większość tego odcinka miałem takie, no weź mnie nie w kurwę, że to było wszystko mu się uda, nie? I normalnie podczas aktu mordowania głównego bohatera wyglądam jak ten All Might, który pokonał All for One'a. Po zabiciu Ito, Sekai wpada w panikę i czym prędzej spieprza do swojego domu, w którym dostaje S M S-a, żeby przyszła na miejsce ostatecznego rozpierdolu, czyli dachu szkoły. I gdy jeszcze tej samej nocy tam przychodzi, tam spotyka tam Katsurę, która ucina jej gardło tesakiem! Absolutne kino. A no i chwilę jeszcze zanim Sekai umarła, to Kotonoha pokazała jej ucięty łeb Ito w torbie, bo czemu nie? No i już po zabiciu świata Jotaro jeszcze rozcina jej brzuch, żeby przekonać się, że Saionji tak naprawdę nie była w ciąży, bo nie widzi tam żadnego płodu. I na koniec tego jakże niesamowitego odcinka, jak i całego anime, jest scena, gdzie o pięknym poranku Kotonoha odpływa na łódce wtulona w głowę Makotera, mówiąc, że już teraz w końcu mogą być razem.
Koniec! Jezus Maria, co to była za chora jazda. Szczerze powiem, że to anime jest bardziej popieprzone niż Corpse Party, które było po prostu <laughs> brutalne i o którym też zrobię odcinek wink wink. A więc, jakie są moje odczucia po tym jakże zatrważającym dziele? Chryste Panie, od trzeciego odcinka to ja siedziałem i się wkurwiałem. Naprawdę, jednego nie można odmówić tego anime, czyli umiejętność wywołania silnych emocji u oglądającego. Serio, chyba jeszcze nigdy nie widziałem tak skurwiałej postaci w fikcji. Ale to może dlatego, że siedzę w mojej bańce i nie przeczytałem jeszcze Berserka. Ale, ale to może kiedy indziej. Anyway, oprawa audiowizualna jest na serio bardzo dobra. To znaczy, wizualna jest serio kwintesencją wczesnych lat dwutysięcznych. Tła są bardzo śliczne i widać, że malowane, ale nie tak szczegółowe jak w tych nowych tworach. Jest to bardzo subiektywne, ale serio wolę tła, które są mniej dopracowane, ale przynajmniej mają jakąś duszę. A ścieżka audio jest całkiem okej. Takie typowe romance anime vibes. Tyle, że nie ma tego wkurwiającego fleta, który jest obecny na przykład w Nagatoro. Jeżeli chodzi o postacie, to <laughs> przysięgam, że serio nie ma żadnej dobrej osoby tutaj. Nawet Kotonoha, która jeszcze wzbudzała początkowo jakąś sympatię, to pod koniec serio mnie wkurwiła tym, że wróciła do tego śmiecia, pomimo wszystkiego, co jej zrobił, nie? A nawet Taisuke nie był do końca dobry, bo e, zrobił tutaj pewną nie do końca moralną <laughs> rzecz. No, a reszta castu poszła się po prostu pieprzyć z głównym bohaterem. Serio, nie mam pojęcia, co w nim było takiego, że zaciągnął do łóżka osiem dziewczyn, <laughs> z czego większość wiedziała, o, że sypia z innymi. <laughs> A jeśli chodzi o e, całościową fabułę, to ja ogólnie uważam, że dobry ending jest w stanie wykierować nawet średnią overall historię. I tak trochę było tutaj. Znaczy, historia nie była jakaś zła, bardziej bym powiedział, że była skurwiała, ale była dobrze napisana. Ale zakończenie naprawdę upełniło tę historię, bo w końcu główny bohater dostał to, na co zasługiwał. I tak jak mówiłem na początku, powstała również gra, która ma jakieś dwadzieścia zakończeń, ale to dla mnie jest, nie jest zbyt dostępna, więc no, trochę ubolewam, że nie mogę mi wstawić w porównaniu do gry. Ale czterdzieści dolarów na jakiejś szemranej stronce tłumacza. Yy... No ja bym nie ufał. <laughs> No, ale no, życie toczy się dalej. Na pewno nie dla głównego bohatera. <laughs> To byłem ja. Nie mam już nic za bardzo do dodania, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku kiedyś tam. Trzymajcie się i cześć.